Dodaję kilka kropli Duraline. Dodaję od 3 do 5 kropli Duraline. Kurde! Duraline. Cześć, zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek serii DIY. Tutaj oczywiście macie całą playlistę i w opisie na dole było o peelingu, było o balsamie do ust, było o tym, jak reaktywować rozkruszony cień lub puder. Dzisiaj pokażę Wam, jak wskrzesić tusz do rzęs. Mam 4 tusze i 4 sposoby właśnie na to, żeby one działały na nowo. Mówimy tutaj oczywiście o przypadku, kiedy ta formuła zgęstniała, ale nadal jest bezpieczna w użytkowaniu. Nie używajcie starych tuszów do rzęs. Przyjęło się, że 6 miesięcy to jest taki okej czas, w którym ten tusz będzie dla nas, dla naszych oczu przede wszystkim bezpieczny. Chodzi tutaj o te rzeczy jakby, no nie o to, czy ta formuła się nadaje, tylko o to właśnie, czy nie ma żadnego motywu, żadnego sposobu, żeby nasze oczy się podrażniły lub cokolwiek im się działo. Trzeba bardzo na to uważać, więc lepiej mieć jeden, nie tak jak ja, kilka, jeden, używać, wymienić, wywalać. Ale jeśli Wam szybciej zasechł, a chcecie nadal go używać, to właśnie pokazuję Wam 4 sposoby na 4 tusze zupełnie inne. I zaczniemy od tego, który jest najprostszy i moim zdaniem najlepszy z wszystkich, ale wymaga dodatkowego produktu, który po prostu trzeba kupić. Jest to Duraline, który jest z firmy Inglot i kosztuje około 20 zł. Wielkim atutem tego produktu jest to, że on już jest gotowy, przedłuża on trwałość, nawet z tuszu, który nie jest wodoodporny, sprawi, że będzie miał on lekkie właściwości wodoodporne. No i ma fajny też taki kroplomierz, dzięki któremu możemy idealnie dozować tą ilość. To jest jeden z moich ulubionych wodoodpornych tuszy. Jak widać, no prawie nic tam nie maluję, ale tej formuły wiem, że jest tam więcej w środku. Dodaję od 3 do 5 kropli Duraline i mieszam. Roluję po prostu ten tusz. Oczywiście nie robię takiego ruchu ubijającego. To jest zabijanie tuszu i sprawianie, że on właśnie nam bardzo szybko zaschnie, bo wtłaczamy wtedy do buteleczki powietrze. No, więc klapa. Rolujemy, rolujemy. Trwa to dosłownie jakieś 2-3 minuty. Ta formuła ładnie nam się zmiesza. Jeśli konsystencja nam odpowiada, to możemy oczyścić całość. To jest bardzo ważny krok. Zawsze go róbcie na koniec, kiedy ten tusz już jest taki, jaki chcecie, żeby był. Bo czasami warto dodać trochę mniej kropelek i potem jeszcze odrobinę sprawdzić po prostu, czy to jest to, czy to jest ta ilość. Z reguły Zauważyłam, że to właśnie jest te 3-5 kropli, niezależnie od substancji, jaką dodajemy, bo teraz Wam pokażę też inne sposoby i zazwyczaj to jest od 3 do 5 kropelek właśnie. No, do 6. <laughs> O tak. I co? Musimy teraz oczyścić całość. I tak nigdy nie róbcie tego płatkiem kosmetycznym. On ma takie włosy, a nie chcemy, żeby tam nam nic dodatkowo weszło i wybrudziło. Zawsze ręcznik papierowy i jakiś środek do demakijażu. Ja polecam coś takiego na bazie wody, czyli płyn micelarny. Może być też równie dobrze na przykład tonik. Dokładnie przecieramy całą pałeczkę, łącznie ze szczoteczką i też całe miejsce, gdzie mamy gwint na buteleczce. To jest bardzo ważne, żeby to całe oczyścić. Ten tusz naprawdę będzie praktycznie jak nowy. Zakręcamy i gotowe. Przy drugim sposobie używamy kropel do oczu lub płynu do soczewek. Dowolnie. Ważne, żeby to nie był produkt leczniczy, lecz nawilżający oczy, no i bezpieczny, taki, który możemy wkropić do naszych oczu i nic się im absolutnie nie dzieje. Dajemy kilka kropel do środka i tak jak zawsze rolujemy 2-3 minuty, sprawdzamy konsystencję, widzimy różnicę przed i po. Jeśli to nas satysfakcjonuje, myjemy, oczyszczamy całą buteleczkę i pałeczkę i mamy gotowy drugi tusz. Ten sposób nie sprawdza się przy maskarach wodoodpornych. Jest dobry dla wszystkich innych, ale nie tych właśnie o przedłużonej trwałości. Z kolei trzeci sposób, o którym teraz mowa, i pierwszy właśnie przy użyciu Duraline, one są świetne dla wodoodpornych. Nie tylko dla wodoodpornych, są po prostu bardziej uniwersalne. Mogą być tutaj użyte i wodoodporne maskary, i też te najzwyklejsze. Więc trzeci sposób. Łączymy tutaj drugą opcję, czyli dajemy albo krople do oczu, albo nasz płyn do soczewek i odrobinę gliceryny, mniej więcej w proporcjach pół na pół. Ubiegnę pytania dotyczące gliceryny, bo zawsze kiedy jej używam, zawsze to samo pada. Po ile, jak i gdzie? W każdej aptece, totalnie bez recepty, 2-3 zł. Rolujemy, sprawdzamy konsystencję, jeśli widzimy fajną różnicę, jeśli to jest to, o co nam chodzi, oczyszczamy całą buteleczkę, całą różdżkę i trzecia maskara gotowa, jak nowa. Okej, teraz podsumowując te trzy metody, można je jakby zaliczyć do jednej grupy. Są to te sposoby, które sprawią, że konsystencja naszego tuszu zmienia się na te dobre kilka tygodni. A teraz czwarty sposób, zupełnie inny, nie polega w ogóle na dodawaniu niczego. To jest coś, co macie zawsze przy sobie, czyli kubek i gorąca woda. Wstawiacie swoją maskarę na 5 minut, tuż przed jej użyciem właśnie. Czyli zaczynacie makijaż, wiecie, że ta maskara jest no, zbyt gęsta, bierzecie sobie kubeczek z ciepłą wodą, wkładacie maskarę, tylko nie tak, żeby cała była zanurzona, żeby nic absolutnie tam do środka się nie dostało. Ona oczywiście, jeśli jest zakręcona, to tam nic nie powinno wlecieć, ale na wszelki wypadek niech ta woda nie sięga tego miejsca właśnie zakręcenia. Tak na wszelki wypadek. Bezpieczeństwo maskary przede wszystkim. Wkładamy ją, odczekujemy około 5 minut i samo to ciepło sprawi, że formuła się rozluźni, będzie bardziej rzadka i możemy ją zaaplikować tak, jakby była świeża. Ten sposób jednak jest bardzo krótkotrwały, działa tylko w tym momencie, kiedy ta formuła tuszu jest rozgrzana. Faktycznie działa on dosłownie jak nowy, no ale tylko, tylko w tym momencie.
Później już jakby wraca do swojego poprzedniego stanu. Więc jeśli jednorazowo chcecie, czy kilka dni pod rząd użyć maskary jakiejś, która jest zgęstniała i zaraz macie plan, żeby kupić nową, to też jest bardzo fajny sposób i tutaj nic więcej nie potrzebujecie. Jeszcze jedna mała uwaga, jeśli w sposobie drugim i trzecim można użyć zarówno kropli takich do oczu nawilżających, nieleczniczych, tak jak powiedziałam, żeby były neutralne, po prostu nawilżające i bezpieczne dla oczu, albo płynu do soczewek, ale też może być sól fizjologiczna, która jest jałowa, pakowana w malutkie opakowania i ona też jest ok, bo to też jest jałowa substancja, która jest ok dla naszych oczu, w sensie jest bezpieczna. Koniecznie piszcie, jeśli znacie i stosowałyście, przede wszystkim stosowaliście inne metody, bo to, że się słyszało, to jest jedno, a to, czy to działa i naprawdę jest bezpieczne i fajne, to drugie. I ja coś tam gdzieś czytałam o tym, żeby dodać odrobinę Coca-Coli do tuszu do rzęs, jednak ja jakoś tak sceptycznie do tego podchodzę, jeśli chodzi o tą stronę bezpieczeństwa dla naszych oczu. No ale jeśli to stosowaliście, koniecznie o tym napiszcie w komentarzu, będzie mi przemiło. Jeśli chodzi o te w ogóle wszystkie DIY reaktywacyjne, wskrzeszenie produktów, jeszcze powiem Wam na pewno o pomadkach, bo pomadki na różny sposób możemy zużywać, mogą się psuć. I jedna opcja to jest właśnie zrobienie z nich balsamu do ust i ten przepis Wam dałam już jakiś czas temu, ale też po prostu na sprawienie, żeby ona była jak nowa. No, więc o tym będzie na pewno. Myślę jeszcze może coś o lakierach. No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Piszcie koniecznie sugestie i właśnie, jeśli oczywiście użyjecie któregoś z tych sposobów, dajcie znać, jeśli używałyście, też dajcie znać. I koniecznie ohashtagujcie mnie na Instagramie, jeśli wskrzesiłyście właśnie waszą maskarę dzięki właśnie temu, co powiedziałam. Dziękuję Wam bardzo. Buziaki, cześć!